Oslo, Norges hovedstad.
Uzgodniliśmy, że pojedziemy do Mińska i Wilna, aby zorientować się, jakie rzeczywiste są problemy wydawców białoruskich. Dzięki staraniom Bierna y, udało się zebrać środki, które pozwoliły na przetrwanie najbardziej krytycznego okresu dla mm, najstarszego białoruskiego tygodnika Nasza Niwa. I y, ten tygodnik zasłużony dla kultury białoruskiej przetrwał y, parę miesięcy najkrytyczniejszy dzięki właśnie środkom zebranym przez Bierna w swoim kraju.
Bjorna Funnemarka poznałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Bratysławie, gdzie była konferencja ruchu politycznego Koegzystencja Együttelés Wspólnota, gdzie pełniłem funkcję wiceprzewodniczącego tego ruchu, a Bjoern Funnemark przyjechał zapoznać się z działalnością i problemami mniejszości narodowych w ówczesnej Czechosłowackiej Republice Federacyjnej.
Bjorna spotkałem pierwszy raz w Kosicach na konferencji wspólnoty, gdzie był jako doradca mniejszości węgierskiej. Był to pierwszy polityk nie z Polski, nie z Czeskiej Republiki, który otwarcie mówił o mniejszościach w Europie w ogóle, a najbardziej zainteresował się mniejszością polską tu u nas na Zaolziu.
Bjoern Funnemark swoim doświadczeniem i wiedzą uzmysłowił nam słuszność naszych dotychczasowych działań. Radą i życzliwością pomógł nam, to znaczy polskiej mniejszości narodowej na Zaolziu, wydawanie pisma Nasze Sprawy, które uzmysłowiło naszym rodakom konieczność obrony praw polskiej mniejszości na, narodowej na Zaolziu.
Bjoern przyjeżdżał z kolejnych regionów, gdzie toczyły się konflikty i opowiadał nam bardzo dokładnie o nienawiści w Irlandii Północnej, o agentach Securitate działających wśród mniejszości węgierskiej w Rumunii, o stanie wojennym w Kaszmirze. Te opowieści bardzo dokładne, on przecież znał te języki, on z tymi ludźmi się spotykał, on jako wysłannik Komisji Helsińskiej miał wszędzie wgląd w najważniejsze sprawy, które się tam działy. On bardzo poszerzył nasze pole widzenia. Myśmy w połowie lat osiemdziesiątych byli bardzo skoncentrowani na nieprzezwyciężalnym, wydawałoby się, konflikcie między Solidarnością Podziemną a Jaruzelskim. Tymczasem wiedza Bjoerna w sposób taki no, niepostrzeżenie nam przekazywana, myślę, że znacznie poszerzyła naszą wiedzę w ogóle o konfliktach, co jestem pewien przydało się już w niedługim czasie.
W Norwegii Bjoern zawsze uważany był za outsidera, ale gdy tylko coś się działo w Polsce czy w innym kraju naszego regionu, wszyscy biegli natychmiast do niego. Jest uznawany za niekwestionowanego eksperta w sprawach Europy Środkowej i Wschodniej. Solidaritet Norge Polen była jedną z największych i najsilniejszych organizacji wspierających ruch Solidarności na Zachodzie. Tutaj też poznałem Bjoerna Cato Funnemarka, jednego z najaktywniejszych działaczy tej organizacji. W roku osiemdziesiątym szóstym Bjoern rozpoczął pracę jako sekretarz generalny w Norweskim Komitecie Helsińskim, a wkrótce potem i ja dołączyłem do niego. Uwaga nasza oczywiście skupiała się wówczas przede wszystkim na prawach człowieka w Europie Wschodniej. Bjoern szczególnie interesował się łamaniem praw mniejszości narodowych w tym regionie Europy, stąd jego zainteresowanie mniejszością węgierską na Słowacji, w Rumunii, a także z mniejszością turecką w Bułgarii.
Piętrzące się obecnie problemy dotyczące likwidacji polskich przedszkoli i szkół na Zaolziu, niemożliwość posługiwania się językiem polskim w urzędach oraz szykanowaniem nauczycieli albo ludzi, którzy bronią swoich praw, jest spowodowane jednoznacznie arogancją urzędników, brakiem ustaw wykonawczych oraz tłumaczeniem się koniecznością oszczędności budżetowych.
Ja sądzę, że problemy tutaj między innymi wynikają z takiej nadmiernej wiary w to, że liberalizm polityczno-gospodarczy rozwiązuje wszystkie problemy.
Eliminacja tych niedogodności jest możliwa za pomocą budowy mechanizmów ochronnych realizacji praw mniejszości polskiej na Zaolziu. Mechanizmy te można wytworzyć na bazie umowy czesko-polskiej, a strona polska powinna mieć prawo ich weryfikacji.
Sądzę, że skoro te problemy, o których mówisz, występują w bardzo wielu krajach europejskich, potrzebny byłby ogólnoeuropejski system ochrony tych praw, przykładowo na bazie Unii Europejskiej.
Jeżeli doczekamy się tej Europy, to staramy się działać w strukturach komunalnych, organizacjach społecznych i wszędzie tam, gdzie dotąd możemy sobie dać rady. Ale nie wiem, czy będziemy mieli dosyć sił i samozaparcia.
No, aby wystarczyło tych sił, bardzo ważne są tutaj moim zdaniem samorządy, tym bardziej, że są gminy, gdzie Polacy stanowią większość mieszkańców i mają burmistrza, e, przedstawiciela polskiej mniejszości.
Jak jest w Czechach, to u polskiej mniejszości, jak w Polsce, to u Białorusinów, jak na Białorusi, to pyta o Polaków. Kiedy wyjeżdża na wakacje do Włoch, to jest w Górnej Adydze, tam gdzie mieszkają Niemcy. Jak jedzie do Hiszpanii, to oczywiście w kraju Basków. Kiedy interesuje się Słowacją, to obchodzą go Węgrzy. Kiedy jest na Węgrzech, interesują go Słowacy. Nie lubi sytuacji prostych, zwyczajnych, szuka świata pełnego kontrastów. Sam mieszka w Norwegii, w dzielnicy, w której praktycznie nie ma Norwegów. Przyjaźni się z Pakistańczykami, Arabami.
Mówi się o tym, że Unia Europejska będzie szansą dla mniejszości narodowych w Europie. Jednak dzisiaj mało jest przykładów dobrego traktowania tych mniejszości. Takim pozytywnym przykładem jest niewątpliwie Finlandia. Dobre rozwiązania znajdziemy również w Katalonii w Hiszpanii i w Górnej Adydze we Włoszech, czyli inaczej w Tyrolu Południowym, ale te ostatnie rozwiązania były raczej wymuszone. Przykładem kraju, który prowadzi generalnie złą politykę mniejszościową, jest Francja. Przykładami są na przykład Korsyka czy Bretań, a Francja jest krajem bardzo wpływowym w Unii. Ogólnie rzecz biorąc, nie jestem euroentuzjastą. Sądzę, że optymizm, który wiążemy z Unią Europejską, jest optymizmem przesadzonym. Również jeśli chodzi o regulowanie spraw mniejszości narodowych. Jeśli chodzi o Norwegię, to polityka mniejszościowa w tej chwili w sumie nie jest najgorsza, ale niestety należy o tym pamiętać, że konsekwentnie dążenie Norwegii do wynarodowiania Lapończyków kończyło się tym, że ich zostało tylko w tej chwili około dwudziestu pięciu tysięcy. Ludzie tego miasta e, chwalą sobie, że wystarcza im wsiąść do samochodu, jechać e, jakieś dziesięć minut, już są w lesie. Ja się mogę tym cieszyć, że mi wystarcza tak naprawdę pół minuty, już jestem w tym samym świeżym powietrzu.
Stereotyp Polaka istniejący w Norwegii był w zasadzie zawsze pozytywny. Polaków postrzegano jako ludzi odważnych, rycerskich. Dziś Polska istnieje w świadomości Norwegów głównie za pośrednictwem mediów. O Polsce pisze się dużo i w zasadzie dobrze, zwłaszcza o naszych sukcesach gospodarczych, a także o polskich aspiracjach europejskich. Wielu Norwegów prywatnie ma bardzo dobre kontakty w Polsce, rozpoczęte na ogół w trudnych latach stanu wojennego. A negatywy?
No cóż, miejsce rycerza zajął w tej chwili w świadomości Norwegów Polak pracujący na czarno, ale to nie jest tak niebezpieczne, ponieważ Polacy za granicą pracują naprawdę bardzo dobrze. Gorzej, że pojawia się nowy, przykry stereotyp przemytnika, złodzieja samochodów. Niestety.
Norwegia jest krajem pięknym, jest krajem bogatym, ale też przez to bywa krajem nudnym, wobec czego wolę też często przebywać gdzie indziej za granicą. Między kulturą polską a kulturą norweską są pewne istotne różnice. Sądzę, że najistotniejszą różnicą polega na tym, że polska kultura jest kulturą arystokratyczną, jak przykładowo we Włoszech, jak przykładowo w Austrii. Nasza jest kulturą nieco prostszą, jak w Finlandii, jak w Irlandii. Do dobrych stron polskiej kultury należy pewna elegancja. Myślę jednak, że do, czasem do tej drugiej strony e, mamy <clears throat> pewien przerost formy nad treścią, a to też bywa irytujące.
Dominuje jednak stereotyp Norwega jako człowieka dość flegmatycznego, ociążałego, głupawego, a na pewno już naiwnego. Ta opinia bierze się przede wszystkim z, z tego, że Norwegowie byli bardzo mało zdolni w wykorzystywaniu, czy też wręcz nadużywaniu systemu socjalnego. Polacy natomiast, zdemoralizowani dziesiątkami lat komunizmu, byli w tym naprawdę świetni. Także narzekamy tutaj na złą szkołę, na nudną telewizję, na niedobry teatr, na brak kultury, na prowincjonalizm, ale mimo tych narzekań raczej jednak nikt do Polski nie wraca.
Bjoern lubi Białystok, bo jest wielonarodowy, nie lubi miejsc jednorodnych, jego formy skończone zupełnie nie interesują. O Norwegii opowiada jedynie wtedy, kiedy dzieje się tam coś, co wyrywa ją z senności. Był bardzo podniecony w czasie kampanii przed wstąpieniem Norwegii do Unii Europejskiej. Był przeciw. Ale o Polsce mówi, że my musimy, bo dla nas to jest szansa rozwoju. Dla nich, Norwegów, to zagrożenie ich kulturalnej odrębności. Jednocześnie przestrzega przed zamykaniem się, które ma miejsce w Norwegii.
Wielu ludzi jest przekonanych, że jednostka nie ma wpływu na proces historyczny, na kształt tego, co się dzieje w tak wielkim kraju jak Polska, w jaki sposób człowiek jeden może mieć wpływ na, na tą sytuację. Tymczasem paradoksalnie Bjoern jest przykładem człowieka, który miał, być może ma nadal taki wpływ na sytuację w Polsce. Konkretnie miał wpływ na kształt mediów polskich. Fakt, że kilkanaście procent prasy lokalnej w Polsce, teraz już również krajowej, jest w ręku kapitału norweskiego, podczas gdy drugim właścicielem pozostaje kapitał niemiecki, jest zasługą Björna. To, że on przekonał yy, Przekonał ten wielki koncern, żeby zainwestował w tą przecież lokalną prasę, żeby obsadził ludźmi, którzy znają te lokalne problemy. To jest zasługa właśnie Bjoerna, jego, jego umiejętności przekonywania, jego znajomości ludzi. Myślę, że w tym sensie Bjoern miał wpływ na to, że prasa jest bardziej wolna od polityki, jest mniej scentralizowana.
Nie myśli o Norwegii czy Polsce w kategoriach miejsca. Dla niego miejscem są ludzie, z którymi się spotyka, przyjaźni, czasem ciężko pracuje. Ważne są te rzeczy, które rozbijają schemat, na przykład w różnych krajach mniejszości, które tworzą mozaikę. Nie ma dla niego znaczenia, gdzie się obecnie znajduje. W rozmowie telefonicznej, na przykład z Norwegii, z domu, często rozmawiamy o Białorusi czy Zaolziu.
Cóż mógłbym jeszcze powiedzieć o Bjoernie? Trochę dziwak, trochę oryginał, zawsze podwinięte rękawy koszuli, a sama koszula wystająca ze spodni. Zainteresowania to przede wszystkim sport i języki obce. Zna ich perfekt aż siedem. Czy mógł być Polakiem? Czy jest polski? Czy jego cechy są bardzo polskie? Trudno mi powiedzieć, zresztą nie bardzo wiem, co oznacza w tej chwili stereotyp polski. Kiedyś dominował stereotyp rycersko-romantyczny, obecnie raczej ustąpił miejsca stereotypowi handlowo-komercyjnemu. Myślę, że ani jeden, ani drugi nie daje prawidłowego portretu Bjoerna.
Bjoern to niezwykle interesujący obiekt psychologiczny. Ma bardzo wiele obowiązków związanych z pracą zawodową w Polsce, a jednocześnie znajduje czas na myślenie o Polakach na Wileńszczyźnie, na Zaolziu, o Białorusinach mieszkających w Białymstoku. Często obserwuję go jak po podróży w pociągu, całonocnej podróży w pociągu, potrafi bardzo logicznie myśleć o sprawach niezwiązanych bezpośrednio z jego osobą. Nie wiem, skąd znajduje tyle siły i takie ma możliwości.
Chociaż Bjoern Funnemark jest potomkiem czeskich baronów, nie jest również przypisany ani sprawie polskiej, ani czeskiej. Jest Europejczykiem, osiągnął tą wyższą jakość. Chcę również dodać, że Bjoern jest naszym doradcą, naszym pomocnikiem. Zawsze szczerze mówi, jeśli jest coś dobre albo złe.
Nie, nie, to nie jego geny spowodowały, ale jego charakter spowodował, że zainteresował się mniejszościami w ogóle i jesteśmy mu bardzo wdzięczni, że zainteresował się mniejszością polską tu, na Zaolziu. Sam się zastanawiam nad tym, jak to się dzieje, że on, Norweg z tak daleka, mógł spokojnie żyć w Oslu i on zainteresował się małym skrawkiem ziemi w centrum Europy, o który nawet nie interesują się politycy z Warszawy lub z Pragi.
Wydaje mi się, że <clears throat> generalny stosunek do przybyszów w Polsce jest lepszy niż w Norwegii. Choć mówiąc to, oczywiście mam świadomość, że ja przyjeżdżam do Polski z Norwegii, a na przykład nie z Afryki. Ja się do Polski przyzwyczaiłem i wydaje mi się, że można powiedzieć, że Polska stała się dla mnie taką drugą ojczyzną.
Często zapominaliśmy, że Bjoern jest Polakiem. Traktowaliśmy go zawsze jak Polaka i często pozwalaliśmy sobie nawet na bardzo ostrą krytykę jego ojczyzny. On nie pozostawał nam dłużny i krytykował czasem Polskę, zwłaszcza różne aspekty życia politycznego w naszym kraju. Ale przede wszystkim Bjoern kocha Polskę. Tam znalazł sobie towarzyszkę życia. Jego syn Terje wspaniale mówi po polsku. A po osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy znowu mógł zacząć jeździć do naszego kraju, zaczął dzielić swój czas między swoje dwie ojczyzny. W Norwegii i przez Norwegię pracuje nadal dla naszego kraju.
Bjoern jest antytezą zachodniego biznesmena. Ma bez przerwy kłopoty z krawatem, często podwinięte rękawy, dość niechlujnie. Nosi foliowe torby, w tych foliowych torbach mnóstwo karteczek z zapisanymi telefonami, adresami. Telefon komórkowy ma jak czołg, wszyscy się z tego śmieją. Jest antytezą biznesmena, ale nie można o nim powiedzieć, żeby był Polakiem, że się identyfikuje z polskością. Na pewno on sam tego nie powie, ani w Polsce, ani na Litwie czy na Białorusi. Na pewno natomiast, sądzę, podkreśla swoje związki z Polską, kiedy jest na Zachodzie. Ucieka od identyfikacji, nie chce schematu, nie daje się zamknąć.
Bjoern przy całym swoim pozornym spokoju i stoicyzmie jest niespokojnym duchem, dlatego trudno, żeby go fascynowała Norwegia, o której mówi, że jest uśpiona swoim dobrobytem, stale rosnącym wydobyciem ropy. <clears throat> Trudno, żeby go fascynował parlamentaryzm. Jego na, tak naprawdę interesuje trzęsienie ziemi, interesuje rewolucja, interesuje to, co się w Polsce działo, a teraz dzieje się w krajach Europy Wschodniej. On tam po prostu musi być.
Ja jestem Greczynką z pochodzenia, nie chciałabym się wtrącać w sprawy polskie, ale um, uważam, że pan Bjoern dla Polaków na Zaolziu zrobił więcej niż jakikolwiek Polak z Polski.
Żyję w podróży. Jakie dziś bolączki dostrzegam w Polsce? Myślę, że Polska nie jest pod każdym względem liderem. Są na przykład zbyt głębokie różnice poziomu życia. I moją największą osobistą bolączką to P K P, instytucja chyba przeniesiona żywcem z P R L u. Udaję często w Polsce Polaka, bo Polacy zbyt często pytają o cenę w Norwegii.
Bjoern jest chyba Polakiem z wyboru, skoro chce tu przebywać, chce jeździć tymi nocnymi pociągami, chce rozwiązywać te nasze problemy, skoro tak naprawdę wie, co tu jest szczególnie ważnego. Ale z drugiej strony ma on w sobie wiele cech człowieka cywilizacji zachodnioeuropejskiej, czy może bardziej północnej, skandynawskiej. Jest punktualny, solidny, bardzo rzeczowy, co nie zawsze jest naszą cechą przecież. I paradoksalne, który z polskich dyrektorów chciałby być tak jak on, dyrektorem z plecakiem.
Polska początkowo nie wydawała mi się za bardzo inna od Norwegii. Zresztą za Gierka była tutaj też taka sztuczna prosperyta. Później w latach siedemdziesiątych pracowałem w Poznaniu na Akademii Rolniczej jako lektor języka angielskiego. Tam nauczyciel nawet nie wolno było mieć kluczy do pokoju nauczycielskiego. I wtedy zrozumiałem, że w P R L-u najkrótsza odległość od punktu do punktu to był łuk. Teraz myślę, że dobrze, że ten symbol P R L-u jest za mną, a nie przede mną.